Dzień dobry, witam wszystkich z teleopieki, seniorów i seniorki. Mamy chwilę wolnego czasu, to pokażę wszystkim, jak się robi bazie z patyczków, z włóczki, ewentualnie z nici i z patyczków do uszu. Jeżeli ktoś posiada takie rzeczy, chętnie zapraszam do mojej współpracy. Będę teraz pokazywać, jak się robi. Mam patyczki, to są zebrane na polu patyczki. Mam czarną wiskozę, ewentualnie może być sznurek. Mamy wiskozę, smarujemy tą wiskozę klejem, który się nazywa Magik. Owijamy tą wiskozę naokoło, tak jak jest patyczek. Po chwili sadzamy obcięty. To są takie patyczki do uszu, które wzięłam, obcięłam z jednej i z drugiej strony i wyszły takie maleńkie. Bierzemy tą końcówkę patyczka do uszu, posmarujemy tutaj, może to tak jakoś, przyłożymy ten patyczek i owijamy. I owijamy. Klejem trzeba posmarować. Bierzemy ponownie klej i smarujemy ten patyczek. Ponownie owijamy. No i wyszła nam początkowa bazia. Teraz ponownie smarujemy włóczkę klejem po przeciwnej stronie i nakładamy końcówkę patyczka. Wygląda to tak nakładanie. A że zbliża się sezon wielkanocny, to na bazie się na pewno nam sprzydadzą na stół wielkanocny.
I oto już mamy dwie takie szypułeczki z bazi. Ponownie smarujemy i ponownie owijamy. Może to być ze wstążki czarnej. I znowu ponownie dajemy, smarujemy. Ponownie nakładamy końcówkę. Tak owijamy, żeby nie było widać, że to są... I wychodzi nam już oto taka bazia. Posmarujemy klejem. Które panie były na zajęciach, to mniej więcej powinny wiedzieć, bo żeśmy takie prace wykonywali, no. O, i to jedziemy tak. I znowu nakładamy patyczkiem. Bardzo łatwa, lekka i przyjemna praca na spędzenie wolnego czasu. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale mam nadzieję, że tak. Bardzo szybkie wykonanie. O, przykleiło się, ale to się odklei. I ponownie nałożyłam, owijam. Ops, wyślizło się. Tyle poprawimy. Jak na początki przed kamerą wiadomo, każdy ma tremę, ale damy sobie radę. I oto tak wychodzi bazia, własnoręcznie robiona. Z patyczka, który mąż poszedł, uciął mi na polu. I tak oto wychodzi bazia. Jeszcze zostało mi tyle do skończenia.
Jeżeli się będą ręce kleiły, może być wilgotna ściereczka, którą też posiadam przy sobie. Wycieram sobie paluszki i żeby się tak nie kleiło nam do palców. I kręcimy dalej. I dalej przyklejamy. Trochę mam tremy.